Jak powiększyć grafiki wygenerowane przez Midjourney za pomocą prostego programu bez utraty jakości. Na końcu tego filmu pokażę, jak usunąć artefakty bądź niechciane elementy z grafik wygenerowanych przez Midjourney, bo wiem, że często to się zdarza, a więc też dam Wam rozwiązanie, jak to właśnie łatwo zrobić za pomocą Photoshopa bądź narzędzia bezpłatnego, które jest dostępne z poziomu Waszej przeglądarki. No dobra, więc żeby nie marnować czasu, przechodzimy sobie na stronę upscale.org. Możecie przeklikać się bezpośrednio z opisu, także zapraszam do skorzystania. Przechodzimy tutaj na stronę, klikamy przycisk download w górnym prawym rogu, następnie pobieramy oprogramowanie na nasz system, w zależności od tego, jaki posiadamy. W moim przypadku jest to Windows, a więc klikam Windows i pobieram plik, zapisuję go w dowolnym miejscu, gdzie mi tak naprawdę pasuje na dysku. Następnie instalujemy to oprogramowanie i widzimy się już w oprogramowaniu. No i ja już tutaj mam uruchomione. Mam też grafikę zapisaną, wygenerowaną przez Midjourney. Możemy tutaj zerknąć. Jak widać, jakość jest dosyć słaba, no ale teraz sobie ją powiększymy i zwiększymy jej po prostu rozmiar i zadbamy o dobrą jakość. Następnie usuniemy sobie tutaj te latające siurki, żeby nam nie przeszkadzały, bądź załóżmy, że chcemy tą grafikę sobie właśnie wydrukować i powiesić w domu. A więc mamy grafikę, przesuwamy sobie tutaj w to miejsce i następnie musimy sobie tutaj tak naprawdę kliknąć przycisk Upscale. Mamy tutaj pokazane, z jakiego rozmiaru na jaki zostanie ta grafika powiększona. Możemy sobie też kliknąć Double Upscale, żeby mieć naprawdę już duży, duży rozmiar. Ja w tym przypadku zrobię po prostu, zostawię to tak jak jest, a jeżeli chcecie większe, tutaj można bezpośrednio sobie z tej opcji skorzystać. Mamy do zaznaczenia modele. Czasami gdzieś to może nieodpowiednio to oprogramowanie zadziałać, dlatego warto się też wtedy pobawić. Dopóki jest wszystko ok, możemy jechać na Digital Art, ale jeżeli pojawią się jakieś niechciane rzeczy albo nie uda się podnieść tej jakości, no to tutaj można sobie różnie pokombinować, tak? W zależności od tego, jaki to obraz jest. W przypadku większości tutaj to Digital Art spokojnie wystarczy. Klikamy Upscale i dajemy temu oprogramowaniu trochę podziałać. Dzieje się to bardzo szybko. Boom, udało się. Mamy tutaj podgląd, jak to nam się zmieniło tutaj w tym przypadku, żeby widzieć od razu, jaka zmiana nastąpiła. No i obok naszego pliku pojawia się plik powiększony. Możemy wejść w właściwości, mamy szczegóły. Jak widzicie, wymiary są odpowiednie i jakość też jest odpowiednia, taka jak na jakiej nam właśnie zależało, czyli bardzo dobra. No i teraz, tak jak obiecałem, pokażę też, jak łatwo usunąć takie artefakty za pomocą jednego prostego narzędzia. Możemy to zrobić w Photoshopie bądź w Photopea, takiej darmowym zamienniku dostępnym z poziomu przeglądarki i tak właśnie w tym przypadku zrobimy. A więc wchodzę sobie tutaj w pasek wyszukiwania, wpisuję photopea.com i następnie jestem już tutaj, gdzie chciałem być, czyli mam dostęp do programu. Teraz przenoszę grafikę. Lepiej to zrobić przed powiększeniem, bo łatwiej się pracuje na mniejszym pliku. I teraz załóżmy, że chcemy usunąć tutaj tego niechcianego latającego siura, a więc przybliżamy sobie i korzystamy tak naprawdę z punktowego pędzla korygującego. To jest jedno takie narzędzie. Wystarczy, że sobie teraz przejedziemy, zaznaczymy całość, a zostanie ten ptak usunięty i wypełniony pikselami, które znajdzie program obok. Możemy tak zrobić tak naprawdę z większością takich artefaktów, w większości grafik i to taki mały tip ode mnie. Daje dużo, dużo możliwości, a jest bardzo prosty, bardzo fajnie działa. Jeżeli chcemy wyeksportować gotową grafikę, klikamy tutaj plik, następnie eksportuj jako i zapisujemy sobie jako PNG i wtedy mamy grafikę już ściągniętą na nasz pulpit naszego komputera. No i to by było na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. To by było wszystko. No i co? Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i zapraszam do oglądania też innych filmów. Dzięki i na razie.